Iga Świątek jest wielka i na tym w zasadzie moglibyśmy tę dyskusję dzisiaj zakończyć, ale my z wami sobie podyskutujemy o tenisie troszkę dłużej. My, czyli ja i Michał Chojecki. Cześć Michał.
Dzień dobry.
Iga Świątek w fantastycznym stylu awansowała do ćwierćfinału już wielkoszlemowego turnieju na kortach Wimbledona w, Wimbledonu w Londynie. No, kapitalny mecz. Wydawało się, że Iga Świątek już przegra. No, była o, w zasadzie włos od porażki. Broniąc piłki meczowe, no, pokazała jednak ogromną klasę. Rozmawialiśmy sobie tuż przed programem i, i ja takie mam trochę wrażenie, że dwa, trzy lata temu to Iga ten mecz by przegrała. A dziś mamy zupełnie inną Igę, zupełnie inną zawodniczkę, gigantkę światowych kortów.
No wiadomo, Iga z, z roku na rok dojrzewa jako zawodniczka, też jako człowiek. Ta praca i z psychologiem i, i w ogóle jakieś takie nabieranie pewności siebie oczywiście ma, ma duże znaczenie. Natomiast ten mecz z Bencic był naprawdę niesamowity i no można powiedzieć, że, że, że Iga grała słabiej niż, niż w poprzednich meczach, bo rzeczywiście miała problemy, ale to naprawdę jest ogromna zasługa Bencic, która po prostu pokazała klasę. Nieprzypadkowo jest to mistrzyni olimpijska. I zawsze Iga, no poza jednym meczem w finale w Adelaide, to był po prostu, tak, tam wtedy tamten mecz, to nie ma co do niego wracać, Szwajcarka była zupełnie jakoś w rozsypce, forma fatalna. Natomiast pozostałe mecze z Bencic zawsze były bardzo trudne dla Igi. To jest po prostu styl gry Idze niepasujący. To jest zawodniczka, która bardzo odbiera czas zawodniczkom, ona bardzo szybko atakuje e, piłki, a Iga wiadomo, że jak się odbierze czas, to wtedy gra jej się zawsze trudniej, szczególnie na tak szybkiej nawierzchni. Poza tym te szybkie returny Igi Świątek, e, którymi zawsze no, nęka zawodniczki i albo wygrywa bezpośrednio punkty, albo po prostu buduje sobie taką przewagę w tej wymianie, że, że potem bezpośrednio ją kończy bez problemu. To, to tutaj po prostu widać było, że znowu, że te returny Igi zupełnie nie robiły większego wrażenia na, na Bencic. Ona potrafiła odpowiedzieć jeszcze mocniej, jeszcze szybciej. No, klasowa zawodniczka naprawdę, która też powiedziała po meczu, że to był świetny mecz i że po prostu Iga okaz- no, pokazała, dlaczego jest najlepszą zawodniczką na świecie, że e, Belinda powiedziała, że ona rzuciła po prostu wszystko, co miała, niczego nie żałuje, czasami podejmowała ryzyko, raz to ryzyko się opłacało, raz nie, ale z tak dysponowaną Igą po prostu no, znowu trochę zabrakło.
Dobrze, że wyjaśniłeś, z kim w ogóle Iga grała, bo ja w tej całej euforii nie, nie powiedziałem nawet imienia, nazwiska rywalki. Belinda Bencic, Szwajcarka, świetna zawodniczka. sześć siedem, siedem sześć, sześć do trzech. Tak wygląda wynik tego spotkania. Spotkania, które było w zasadzie horrorem tenisowym. Nie wiem, czy kiedykolwiek zdarzyło się to w mojej karierze, by wrócić z takiego momentu, powiedziała po tym spotkaniu Iga Świątek.
No tak, ale też powiedziała, że, że ona, to, to na mnie zrobiło niesamowite wrażenie, że kiedy były te piłki meczowe w drugim secie, to ja spojrzałem na twarz Igi i w ogóle nie było po niej widać, że, że to jest właśnie ten moment, w którym ona za chwilę może odpaść.
Nerwów.
To jest właśnie ten efekt pracy z psychologiem, ale też po prostu tego, jak, jak Iga zawsze, no, no, przynajmniej w ostatnich latach, jako, jako ona jest potwornie mocna mentalnie. Ona zresztą potem powiedziała, że piłki meczowe to jest taki moment, w którym po prostu nie możesz myśleć o tym, że to jest ta piłka, w której możesz przegrać mecz, tylko po prostu musisz się zmobilizować, ale musisz robić swoje, tylko jeszcze troszkę lepiej niż, niż do tej pory, bo jak wiadomo, no, skoro bronisz piłek meczowych, to znaczy, że ten mecz się no, nie, nie, nie do końca ułożył tak, jak, tak jakbyś to co sobie planowała. Ale to właśnie cechuje Igę, że ona w tych krytycznych momentach, kiedy już balansuje na krawędzi, ona potrafi pokazać to, co w niej najlepsze, to, co w jej tenisie najlepsze, wznieść się na te wyżyny i, i, i często właśnie wygrywa dzięki temu spotkania.
Dużo rozmawialiśmy przed Wimbledonem o trawie. Martwiliśmy się trochę, że Iga Świątek tej trawy nie do końca lubi, nie do końca jej do tej pory na trawie szło, pomimo że juniorski Wimbledon mhm. wygrywała. To potem na tej trawie tak różowo nie było. Natomiast ten turniej w Niemczech już dużo nam w nas wlał optymizmu, a sam Wimbledon jeszcze więcej optymizmu, jeszcze więcej radości nam daje. Iga Świątek, kolejna wypowiedź z konferencji prasowej. Myślę, że już kocham trawę. Moja miłość z każdym dniem rośnie.
Tak, no tak jak już żeśmy mówili często, że Idze po prostu brakowało doświadczenia na tej trawie. Ona nie miała za dużo czasu, żeby na tej trawie spokojnie potrenować. Jak wiadomo, w Polsce tych kortów no nie ma, jest, są jakieś, jest kilka kortów tam pod Łowiczem, natomiast jest też kilka kortów ze sztuczną trawą, ale ta gra jest zupełnie inna niż takiej naturalnej.
Ale też, ale też, Michał, ten sezon trawiasty jest dosyć krótki, więc zawodniczki się raczej na trawie nie przygotowują.
Tak. I ona, tak jak mówiła, no rok temu po, po tym drugim triumfie w karierze w Roland Garros ona była przytłoczona tym, potrzebowała e, czasu, żeby odreagować i też e, nie miała takiej po prostu gotowości mentalnej, żeby tak porządnie się do tej trawy przygotować. E, pamiętamy, że ona wtedy od razu z marszu przystąpiła do gry na Wimbledonie. Teraz to podejście mentalne było zupełnie inne. Ona już teraz już jaka taka rutyniara po tym trzecim triumfie po prostu zakasała rękawy, wzięła się od nowa do, do roboty, do, do, do nowe wyzwanie. Potrenowała spokojnie w tym Bad Homburg, spokojne treningi w kameralnych warunkach razem z Tomaszem Wiktorowskim, który jak wiadomo ogromne ma doświadczenie, w końcu na trawie prowadził Agnieszkę Radwańską do ogromnych sukcesów. I, i te, ta spokojna praca po prostu przynosi efekty. To jest po pierwsze przyzwyczajenie się do tej nawierzchni, po drugie też ta budowana pewność siebie z, ka- z każdym kolejnym zwycięstwem. I to po prostu widać było, tak jak Agnieszka Radwańska mówiła, że to jest też kwestia tego, że Iga musi tak przełamać się mentalnie, uwierzyć, że ona na, na tej trawie e, potrafi dobrze grać. To wszystko jedno jest z, z, z drugim związane. To ta spokojna praca i też ten po prostu, też ta mentalna pewność siebie budowana z meczu na mecz. Dlatego Iga gra teraz tak dobrze na tej trawie.
W ćwierćfinale na Igę czeka Elina Switolina, Ukrainka, która równie W morderczym meczu pokonała Białorusinkę Azarenkę.
Tak.
Tam trochę było kontrowersji, potem panie sobie nie podały ręki. Natomiast dla Igi to będzie trudniejsze spotkanie niż z Bencic. W Rzymie panie grały ze sobą, Iga wygrała. To były korty ceglane, natomiast teraz na trawie, na trawie jeszcze nigdy ze sobą nie grały.
Mhm. Tak, znaczy ja szczerze powiem, że jak oglądałem mecz Svitoliny z Azarenką, to byłem za tym, żeby wygrała Ukrainka, nie tylko, że no, fajna dziewczyna, naprawdę warto kibicować e, e, Ukraińce.
Mhm.
To jest taka no, dziewczyna, która wróciła teraz po urodzeniu dziecka, zresztą e, żona Gaela Monfilsa, zna, ga, znanego francuskiego tenisisty i bardzo sympatyczna dziewczyna, zresztą z Igą się prywatnie bardzo lubią, no, co teraz też podkreślał przed tym meczem.
Znanego, tak. Mhm.
Natomiast mi się wydaje, że jednak łatwiej będzie Idze zagrać z, z Eliną Svitoliną niż na przykład gdyby miała grać z Azarenką. Co prawda Azarenka już pokonywała, natomiast na trawie trochę bałbym się jednak tej i doświadczenia i, i ogromnej siły, zwłaszcza przy returnie.
Siły Azarenki.
Białorusinka w każdej piłce wywiera presję. Co prawda nie jest już to taka klasa jak jeszcze parę lat temu, kiedy, kiedy no, wygrywała wielkie turnieje. To jest dwukrotna mistrzyni Australian Open, była liderka rankingu. Ale jednak po tych zawirowaniach z tym synem, te różne tam perypetie u Azarenki, jednak no, to, to, to już nie jest ta sama zawodniczka. Natomiast potencjał ma wciąż ogromny i myślę, myślę, że ze Svitoliną powinno być Idze łatwiej i też myślę, że powinno być łatwiej niż z Bencic. Svitolina jest taką zawodniczką, która to jest bardzo solidna zawodniczka, też doświadczona, natomiast mam wrażenie, że po prostu jej zabraknie argumentów w starciu z Igą. Ona nie ma ani jakiegoś potwornego serwisu, ani jakiegoś potwornego returnu. I myślę, że po prostu Iga zdominuje Ukrainkę, która też, no pamiętajmy, obie panie mają za sobą mordercze mecze, trzysetowe, dramatyczne. Teraz mają no, dłuższą przerwę, wiadomo, dzień wolny.
Kto się szybciej zregeneruje, tak.
Natomiast mi się wydaje, że jednak Iga, jeżeli chodzi o przygotowanie fizyczne, to jest dziewczyna nie do, nie do po prostu zajechania, mówiąc kolokwialnie.
Nie do zdarcia.
Ona po prostu, jeżeli nie przytrafią się jakieś kontuzje czy coś takiego nieprzewidywalnego, ona wyjdzie, po prostu zagra swoje, jakby, jakby w ogóle tego trzysetowego meczu nie było. Natomiast jeżeli chodzi o Elinę Svitolinę, to to już pojawia się znak zapytania, czy ona zdąży się zregenerować. Pamiętajmy, że za nią jest bardzo długa przerwa w ogóle w karierze w związku z tym urodzeniem dziecka. Wiadomo, to ten powrót na, na tak wysoki wyczynowy poziom po ciąży, urodzeniu dziecka, to jest duże wyzwanie. No, Ukrainka na razie prezentuje się bardzo dobrze, natomiast jestem bardzo ciekaw, czy jednak ten mecz z Azarenką nie zostawi śladu, jeżeli chodzi o jej po prostu kondycję.
Mhm. Jeszcze na koniec y, krótko o Hubercie Hurkaczu. Krótko dlatego, że y, w zasadzie za kilka godzin dokończenie meczu z Djokovicem. Nie wiemy, czy będziecie oglądać naszą rozmowę przed tym dokończeniem, czy po dokończeniu. Najwyżej, jeżeli będziecie oglądali po dokończeniu, to będziecie się z nas śmiali, że się znamy na, na tenisie i, i gadamy głupoty.
Ale podyskutujmy chwilę o, o tych dwóch setach, które obejrzeliśmy i o tym, co nas może czekać w tym jednym secie, czy może większej liczbie setów.
Tak, znaczy generalnie ja bym chciał powiedzieć tak, że wiadomo, że, że, że jeżeli to były dwa niesamowicie zacięte mecze stojące na bardzo wysokim poziomie i wiadomo, że po tym jak Hubi te, no, roztrwonił tą przewagę sześć trzy prowadził w pierwszym, w tiebreaku pierwszego seta, no to pojawia się taka irytacja, że o Jezu, jak on mógł to zmarnować. Ale pamiętajmy, że to jest chłopak, który walczył dwa sety z najlepszym tenisistą w historii w ogóle tenisa. Już teraz no, w zasadzie ten, ten wyścig tych trzech gigantów został rozstrzygnięty, przynajmniej jeżeli tak patrząc y, przez pryzmat statystyk. A na trawie to jest po prostu niesamowity zawodnik, który potrafi też y, przede wszystkim no, psychicznie tłamsić wielkich gigantów. No, pamiętajmy ten finał na przykład z Rogerem Federerem. No ale, czyli Nowak Djokovic znany jest z tego, że w takich krytycznych momentach, kiedy rozstrzygają się w pojedynczych piłkach no, no losy meczów, on, on jest po prostu nie do zdarcia, on pokazuje niesamowitą siłę mentalną. No Hubiemu rzeczywiście zabrakło tej siły. No widać było, że się usztywnił w tych trudnych momentach. Grał naprawdę świetnie, ale w tych najważniejszych momentach no, zabrakło tej po prostu konsekwencji, no troszkę, troszkę jakieś pojawiło się zawahanie. Ten pierwszy serwis przestał funkcjonować. No widać, że on jednak w tych trudnych momentach, w przeciwieństwie do Igi, chociaż no tak nie chciałbym, to troszkę jest niesprawiedliwe takie porównywanie, a jednak tak jak mówiłem, że Iga w tych trudnych momentach pokazuje to, co najlepsze, to Hubi czasami jednak troszkę się cofa. Natomiast no, oceniając tego chłopaka, pamiętajmy, że to jest no, to, że on grał dwa y, sety wyrównane na tak niesamowitym poziomie z Nowakiem Djokovicem. Zresztą no, ale przed meczem bardzo chwalił Huberta, że to jest chłopak, który na trawie jest rewelacyjny. On się bardzo obawiał tego meczu z Hubim, co zresztą się potwierdziło, no bo naprawdę to Hubi równie dobrze mógł prowadzić dwa zero, no to, no ale na tym to polega, że to najważniejsze piłki trzeba wygrywać, a Hubi akurat wtedy, wtedy no, zagrał słabiej.
Ja mam nadzieję, że ci, którzy będą, będą nas oglądać już po dokończeniu tego meczu, będą się z nas śmiać, bo to, że, że troszeczkę nie dowierzamy w Huberta i to, że on do kolejnej rundy awansuje.
A znaczy no, prawda jest taka, że wygrać z Djokovicem do trzech wygranych setów jest ekstremalnie trudno, a wygrać z nim jeszcze przegrywając zero dwa, no to już jest w ogóle mission impossible. No nie ma co skreślać Hubiego, no bo to po prostu mecz tak, no powinien do tego po prostu podejść, że ten mecz się zaczyna od nowa, że trzeba po prostu próbować wygrać te sety, grać jeszcze bardziej agresywnie, jeszcze bardziej ryzykować.
Oczywiście. Czesław Michniewicz zawsze mówił, że dwa zero to jest najbardziej niebezpieczny wynik, więc Djokovic musi uważać.
Tak. Natomiast znowu z, z Nowakiem Djokovicem, chociaż był taki mecz, pamiętam chyba z, z Austriakiem Melzerem, jeżeli dobrze pamiętam, że, że, że przegrał mecz prowadząc dwa zero, ale to był zupełnie inny Djokovic, to były stare, stare dzieje i teraz to jest zupełnie inny zawodnik.
No dobrze, trzymamy, y, Michał i drodzy widzowie, kciuki za Huberta. Trzymamy oczywiście za y, Igę. Czekamy na ich kolejne mecze. Dzięki, Michał, za dzisiaj.
Dzięki.
Dziękuję również wam. Oglądajcie nasz program Super Tenis. Trzymamy kciuki za Polaków y, y, grających, walczących o sukcesy na Wimbledonie. Przemek Ofiara, dzięki za dziś. Cześć.